Czołem, performatorzy. Jeśli chcecie wiedzieć, jak pod względem psychologicznym ma się przegrana Lecha Poznań z drużyną Lincoln Red Imps do wygranej Lecha z Rapidem Wiedeń albo do wygranej e, Legii trzy dwa z Aston Villą dwa lata temu, to koniecznie usłyszcie dziś mój komentarz sportowy. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i oczywiście serdecznie zapraszam do postawienia mi wirtualnej kawy w link w opisie. No ale do rzeczy. Moi drodzy, otóż przegrana Lecha Poznań, która jest tak bardzo szeroko komentowana jako kuriozum, jako beznadzieja, jako coś po prostu, co się nie mogłoby w polskiej piłce i nie powinno się polskiej piłce przydarzyć, jest dla mnie pod względem psychologicznym jak najbardziej zrozumiała. I moi drodzy, my możemy teraz jechać po, po tym, że jak to jest możliwe, że w ogóle polska drużyna przegrywa e, z drużyną z Gibraltaru. Natomiast myślę, że podobne wrażenie mogli mieć kibice Aston Villi, kiedy ich drużyna przegrała z Legią Warszawa. I moi drodzy, takie rzeczy się mogą zdarzyć i moim zdaniem one są absolutnie mm, związane z motywacją. I spróbuję Wam zaraz o tym trochę powiedzieć. Otóż, moi drodzy, w psychologii wykonania nadal jakby taką jedną z ważniejszych praw jest tak zwane prawo Yerkesa-Dodsona. I nawet jest taka krzywa, która mówi nam o tym, że im wyższa motywacja, tym na początku wykonanie zadania jest lepsze, no ale potem mniejsze, czyli gorsze. I moi drodzy, to jest trochę tak, że przy bardzo niskiej motywacji poziom wykonania zadania jest słaby, bardzo słaby. I przy bardzo wysokiej motywacji także poziom wykonania jest bardzo słaby. Więc najlepiej mieć taką optymalną motywację. Z drugiej strony, moi drodzy, motywacja sportowca czy w ogóle człowieka jest niska wtedy, kiedy zadanie jest ekstremalnie łatwe. Czyli kiedy my uważamy, że na pewno przejdziemy jakąś drużynę albo że na pewno wykonamy to zadanie, no to mamy niską motywację. Ta motywacja jest także bardzo niska, kiedy zadanie jest już wręcz awykonalne dla nas.
I moi drodzy, uważam, że w sytuacji bardzo niskiej motywacji był Lech Poznań, kiedy on po prostu uważał, zawodnicy uważali, że to po prostu samo się wygra. I podejrzewam, że niestety w podobnej sytuacji mogli być zawodnicy Rapidu Wiedeń, czy kiedyś dwa lata temu Aston Villi. Natomiast ta druga drużyna, ona nie miała presji. Czyli w momencie mm, drużyna Lincoln, Lincoln Red Imps, ona nie miała żadnej presji. Ona właściwie wyszła na ten mecz, jak się uda, to się uda, a jak się nie uda, to się też nic nie stanie. Więc dlatego oni, nie mając dużej presji, mając pewnie taką średnią motywację i jednak jakąś wiarę w to, że coś mogą ogarnąć, ale jakby tak po prostu, jak się uda, to się uda właśnie. Oni po prostu mieli poziom wykonania bardzo wysoki dzięki temu. Natomiast Lech Poznań bardzo niski, z tego względu, że właśnie ta ich motywacja była po prostu bardzo, bardzo niska. I moi drodzy, kluczem według mnie do tego wszystkiego jest, jak trener i jak zawodnicy do tego podchodzą. Przychodzi mi do głowy, że w sytuacji, kiedy właśnie ta motywacja jest taka niska, trzeba zawodników dodatkowo zmotywować. Oczywiście można powiedzieć hasło pod tytułem nie ma już słabych drużyn w Europie, ale uważam, że to nie wystarcza, ponieważ to nie idzie w poziom emocji. I dobrze by było moim zdaniem być może pokazać mecze poprzednie, albo pokazać przed takim meczem ze słabym drużynem, jak kiedyś my w podobnych sytuacjach przegrywaliśmy i jaki to był obciach, żeby właśnie dodatkowo zmotywować zawodników. I to jest według mnie klucz, czyli po prostu praca z podwyższeniem motywacji, bo to nie oznacza, że zawsze zwiększenie presji jest złe, tylko w momencie, kiedy ta presja jest zbyt mała, to trzeba ją dodatkowo podkręcić. I uważam, że od tego jest trener albo po prostu psycholog drużyny, żeby zrobił coś z tym, żeby wykrzesać tą motywację zawodników, którzy pewnie myślą, że mecz już się wygrał. Więc moi drodzy, ja nie robię tragedii z jakości piłkarskiej w tym momencie Lecha, tak jak nie podniecałem się za bardzo jakością piłkarską Legii, kiedy wygrywała z Aston Villą, czy Lecha, kiedy wygrywał z Rapidem Wiedeń, bo po prostu widzę to w sposób na jaki widzi psycholog, czyli pod względem motywacji. I to nie świadczy o jakości piłkarskiej drużyny, tylko po prostu o psychologicznej odporności zawodników i o tym, jak zawodnicy są prowadzeni pod względem mentalnym, a tak naprawdę jak pod względem mentalnym jest prowadzona cała drużyna. Więc zamiast skupiać się tylko i wyłącznie na tym, jaka to tragedia, jak to piłkarsko mogli nie ogarnąć, to trzeba zrozumieć to i po prostu zacząć pracować z mentalem zawodników, kochani. Więc tak, mental jest naprawdę ważny, zwłaszcza tam, gdzie poziom motoryczny czy merytoryczny, bo w innych dyscyplinach czy w innych zawodach można powiedzieć o merytorycznym poziomie, jest bardzo wyrównany. Kochani, z tym Was zostawiam. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie na temat e, tego, co powiedziałem. Czy dla Was e, jakby bardziej to chodziło o jakość piłkarską, czy właśnie o motywację ta przegrana e, teraz Lecha. No i w ogóle jakby występy polskich drużyn w Lidze Konferencji. Jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, jak nie podobał się, to komentujcie, jedźcie mi, wiecie, ja uważam, że każdy komentarz jest dobry, nawet ten negatywny. Natomiast jeśli stwierdzacie, że to, co mówię, ma jakąś wartość, wejdźcie na Patronite w w w kropka patronite kropka p l ukośnik performatorzy, link zresztą tam jest, albo postawcie mi wirtualną kawę, także link w opisie. A tymczasem życzę Wam cudownej niedzieli i do zobaczenia. Pa!